Cześć, ja nazywam się Maciej Moroz i dzisiaj zdradzę Ci 10 sposobów na bycie jeszcze bardziej atrakcyjnym. Jeżeli więc chciałbyś stać się bardziej atrakcyjny, pociągający dla kobiet, to ten film jest z pewnością dla Ciebie. Jeśli mnie jeszcze nie znasz, to ja zajmuję się flirtem, podrywaniem, uwodzeniem i wszelkimi sprawami związanymi z relacjami damsko-męskimi od 2006 roku. Ja zauważyłem na przestrzeni tych lat, że jest wiele drobnych rzeczy, które mężczyźni mogliby poprawić, które mogliby wprowadzić w swoim sposobie bycia i w tym, jak zachowują się i traktują kobiety, żeby podnieść błyskawicznie swoją atrakcyjność. Więc ja Ci dzisiaj zdradzę 10 takich szybkich w miarę sposobów, takich, które nie wymagają od Ciebie nie wiadomo ile lat pracy, takich, które nie wymagają od Ciebie jakichś olbrzymich inwestycji finansowych, a które naprawdę solidnie mogą podnieść i podbić swoją atrakcyjność w oczach kobiet. To jest tylko kilka rzeczy, tylko 10 rzeczy z całej plejady zmian, które możesz wprowadzić. Natomiast jeżeli od nich zaczniesz, to na pewno będziesz na bardzo dobrej ścieżce. Więc przejdźmy do tego, co możesz zrobić już dzisiaj, już teraz, już w ciągu kilku najbliższych tygodni, żeby podbić swoją atrakcyjność w oczach kobiet. Zacznijmy więc od pierwszej rzeczy. Absolutnie elementarnej. Jest to szczerość. Szczerość, czyli to, aby być otwartym, pokazywać siebie, jakim się jest, a jednocześnie być szczerym i traktować kobietę partnersko. Nie oszukuj kobiety, nie okłamuj, nie udawaj kogoś, kim nie jesteś. Oczywiście nie znaczy to, że masz od razu mówić o swoich bardzo przykrych historiach z życia i swoich kompleksach, czy jakichś tam trudnościach, ale chodzi o to, żebyś był szczery. Żebyś nie kombinował, nie udawał kogoś, kim nie jesteś. Kobiety od razu widzą brak szczerości w mężczyźnie i wcześniej czy później wyjdzie to kłamstwo, to oszustwo, czy to, że próbujesz udawać takiego pewnego siebie, a tak naprawdę nie do końca jest z tym dobrze. To już lepiej być gdzieś tam pomiędzy, aniżeli udawać, że jest się nie wiadomo kim, nie wiadomo jak pewnym siebie, nie wiadomo jak silnym. Więc szczerość to jest absolutna podstawa. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz to jest pasja. Słuchaj, musisz mieć ciekawe życie. Kobieta nie chce spotykać się z mężczyzną, który tak naprawdę jest taki sam jak wszyscy inni. Czy ty chciałbyś mieć kobietę, która jest po prostu... Jej największą zaletą jest to, że jest kobietą i ma cycki? No chyba niekoniecznie, prawda?
I tak samo kobiety chcą mieć mężczyzn, którzy coś sobą poza tym reprezentują, którzy mają ciekawe życie, którzy są interesującymi osobami, którzy mają jakieś pasje, dlatego że z takim mężczyzną kobieta wie, że nie będzie się nudziła i czeka ją po prostu ciekawe życie, ciekawe wydarzenia, ciekawe historie z tym facetem, a nie po prostu zwyczajnie nudne i takie byle jakie życie. Więc to jest druga rzecz. Trzecia rzecz. Musisz mieć cele. Bądź ambitny. Miej jakieś ambicje swoje życiowe. Powiedz, zastanów się, co ty w życiu chciałbyś osiągnąć, jak chciałbyś, żeby twoje życie wyglądało. Kobiety uwielbiają mężczyzn, którzy są ambitni, dlatego że to jest nie tylko gwarancja tego, że nawet jak się wszystko w życiu posypie, jak będą jakieś problemy, to to będzie mężczyzna aktywny, który na przykład w przypadku jakiejś choroby, niepełnosprawności na przykład dziecka czy coś, stanie na wysokości zadania, a nie będzie po prostu ucieknie i ją samą zostawi. Dla kobiet jest to ważne, jeżeli wybierają partnera, ale poza tym posiadanie celu, bycie ambitnym, bycie takim zdobywcą, to jest cecha typowo męska, prawda? No, te wszystkie przykłady typu właśnie Indiana Jones, czy te takie różne kulturowe wzorce, takie archetypy, no to są mężczyźni, którzy są odkrywcami, zdobywcami, którzy sięgają po coś więcej, mają ambicje i dążą do czegoś. Więc miej jakieś cele, bądź ambitny, zaplanuj sobie swoje życie i wyjdź z tego, do czego zostałeś, że tak powiem, przyzwyczajony i co być może rodzice ci mówili, żeby znaleźć pracę i sobie znaleźć żonę i mieć w zasadzie wszystko w nosie i mieć po prostu takie wygodne życie. To jest okej, ale jak chcesz być naprawdę atrakcyjny, to zacznij mieć ambicje i zacznij mieć cele. Nie ma nic gorszego niż mężczyzna bez kierunku w swoim życiu. Czwarta kwestia to działaj. Jednym słowem, bierz co chcesz. Nie możesz być pasywną osobą. Ja oczywiście tutaj nie mam na myśli tego, żebyś nie zwracał uwagi na potrzeby innych ludzi i tak dalej, ale chodzi o to, żebyś był osobą proaktywną, żebyś potrafił, jak widzisz atrakcyjną kobietę, podejść, zagadać. Żebyś potrafił zadzwonić do dziewczyny, zaproponować jej randkę, żebyś potrafił okazać jej zainteresowanie swoją osobą. Dlatego im bardziej będziesz działał, im bardziej będziesz brał to, czego chcesz w swoim życiu, będziesz sięgał po te rzeczy, które są dla ciebie ważne, które są dla ciebie istotne, to tym bardziej kobieta będzie ciebie właśnie podziwiać. Zobacz, to się tak mocno łączy z tym trzecim punktem, prawda? Z tym posiadaniem celów, posiadaniem ambicji. Natomiast to też jest niezbędne, żeby nie tylko mieć ambicje, ale być mężczyzną aktywnym, proaktywnym, który sięga i realizuje swoje marzenia. Piąta kwestia jest związana z inteligencją. Pewnie słyszałeś, jak ze strony kobiet, że inteligencja jest sexy, że mężczyzna inteligentny, oczytany, taki mądry, to jest atrakcyjny. I to jest święta prawda. Więc czytaj, bądź oczytany, Staraj się zdobywać wiedzę i rozwijać swoją inteligencję. Oczywiście samym tym czymś nie będziesz o wiele inteligentniejszy, powiedzmy sobie, niż <laughs> nie będziesz nagle, nie staniesz się super atrakcyjny w ciągu tygodnia, prawda? Dzięki samej tylko inteligencji. Musisz do tego być męski, pewny siebie i zdecydowany, ale jednak inteligencja i szeroka wiedza sprawia, że wchodzisz w taką jak gdyby ramę przewodnika dla kobiety, takiego trochę nauczyciela, kogoś, kto ją prowadzi w pewnym sensie przez życie. Więc im więcej będziesz czytał, im więcej właśnie będziesz się rozwijał, rozwijał swoje umiejętności intelektualne, również inteligencję emocjonalną, będziesz starał się więcej dowiedzieć na temat świata, no to kobieta będzie widziała, że ty jesteś facetem, który stara się rosnąć, który stara się rozwijać i również dzięki tej wiedzy, dzięki tym umiejętnościom, które zdobędziesz, będziesz na przykład potrafił prowadzić z kobietą ciekawszą, interesującą bardziej rozmowę. Więc warto w to zainwestować, troszeczkę sobie poczytać, wyrobić nawyk czytania artykułów różnych, jakiejś ciekawej prasy, być może naukowej, o różnych ciekawych rzeczach starać się dowiedzieć wszystkiego, co tylko możesz na każdy dowolny temat. Szósta kwestia. Kup sobie koszulę. Kup sobie koszulę, zadbaj o siebie, o swój wygląd, o swoją higienę. Jeżeli chodzisz na sportowo ubrany, ok, uderz troszeczkę bardziej w elegancję. Może jakąś koszulę sobie kup. Niekoniecznie mówię, że od razu garnitur, ale koszula, dżinsy, plus może jakaś taka marynarka bardziej casualowa, taka bardziej na luzie. Zadbaj trochę o swoją higienę, czyli na przykład jeżeli masz tendencję do posiadania burdelu na głowie, to może troszeczkę coś z tą fryzurą zrób. Jak masz tendencję do trądziku, to też coś z tym zrób. Jednym słowem chodzi o to, żebyś był zadbany, żeby kobieta zobaczyła, że ty o siebie dbasz, że ty o siebie troszczysz, a nie jesteś, masz brodę, której 3 tygodnie nie goliłeś i każdy włos w inną stronę, no i wyglądasz trochę niechlujnie. Niechlujność w wyglądzie jest jedną z gorszych rzeczy. Powiem Ci tak, jak wchodzisz do klubu i wyglądasz jak wszyscy inni, t-shirt, bluza, no to jesteś taki sam jak wszyscy inni. Ale jak założysz koszulę, to wyglądasz o wiele lepiej. Ty też lubisz kobiety, jak zakładają tą małą, obcisłą, czarną, prawda? Jak kobieta się ładnie wystroi, wygląda atrakcyjnie i kobieco. Zrób to samo. Też się ubierz w sposób męski, w sposób bardziej atrakcyjny, w sposób bardziej pociągający, a zobaczysz, że bardzo Ci to zaprocentuje, szczególnie jeżeli będziesz się wyróżniał spośród innych mężczyzn, spośród innych kolegów. Siódma kwestia to jest savoir-vivre, czyli dobre wychowanie, kultura i takie elementarne rzeczy związane po prostu z dobrym wychowaniem. Jednym słowem, nie wszyscy z nas mieli przyjemność na przykład nauczyć się tego od rodziców, czy gdzie rodzice zwracali na to uwagę. Niemniej jednak jest to bardzo istotne, bo dla większości kobiet, jeżeli będziesz siedział w knajpie i na przykład zaczniesz dłubać w zębach albo gdzieś tam w uchu, tak? Już nie powiem, że w nosie, czy cokolwiek tego typu, no to będziesz już spalony. Nawet nie musi być to w knajpie, gdziekolwiek indziej. Podobnie, jeżeli nie potrafisz, nie jesteś kulturalny w stosunku do obsługi. Dzień dobry, do widzenia, nie potrafisz się zachować w knajpie czy w miejscu publicznym. Kobieta, widząc to, stwierdzi, że trochę wstyd będzie jej się z tobą po prostu w różnych miejscach pokazywać, czy przedstawić ciebie rodzicom. No trochę siara. A kobiety również bardzo patrzą na kwestie społeczne związane z ich partnerami. Więc zadbaj o kulturę, zadbaj o dobre wychowanie. Kup sobie jakąś książkę. 30-40 zł to nie jest duży majątek. Zacznij sobie czytać. Przeczytaj taką książkę 2, może 3 razy. Zacznij to stosować w swoim życiu. Bez nadęcia, ale jednak na pewnym poziomie, z pewnym szacunkiem. Tu też wchodzą na przykład rzeczy takie jak twój sposób zachowania, to czy klniesz, czy głośno się zachowujesz, czy nie. Więc zwróć na takie rzeczy bardzo mocną uwagę, bo bardzo ci to pomoże w zbudowaniu po prostu bardziej atrakcyjnego wizerunku dżentelmena, z którym każda kobieta chciałaby przebywać. Ósma rzecz, która właśnie też łączy się trochę z tym dobrym wychowaniem, to jest troska. Troszcz się, szanuj ludzi i wykazuj pewną empatię. Jednym słowem, jeżeli pomożesz na przykład sąsiadce w czymś, oczywiście nie na pokaz, to będziesz miał plus. Jeżeli będziesz okazywał jej szacunek, jeżeli będziesz okazywał szacunek na przykład sprzedawcy, kelnerce, barmance, gdzie większość osób po prostu traktuje byle jak, tak? Podchodzą na słuchawkach, nawet nie powiedzą dzień dobry, dziękuję, do widzenia, nawet telefonu na przykład nie odłożą, tylko cały czas rozmawiają przez telefon, nie powiedzą nawet dzień dobry sprzedawcy, no to jest brak szacunku. I taki brak szacunku do innych ludzi, ale również i do niej, będzie dla wielu kobiet no, takim przykładem, że ludzie się dla ciebie nie liczą, jesteś egoistą i egocentrykiem. Na tyle, że nie potrafisz nawet być elementarnie kulturalnym facetem. Więc zwróć na to uwagę. Kolejna kwestia to jest dziewiąta, która może troszeczkę dłużej potrwać, zanim to opanujesz, ale naucz się tańczyć. Naucz się tańczyć, tańcz, naucz się tańczyć, naucz się poruszać. Nie musisz od razu przez kilka lat tańczyć, żeby się nauczyć podstaw. Podstawy prowadzenia, jakieś elementarne podstawy obrotów, tego typu rzeczy, jesteś w stanie nauczyć się tego w ciągu tak naprawdę kilku lekcji. Jeżeli przez pół roku pochodzisz na przykład na jakąś salsę, do czego Ciebie gorąco zachęcam, czy jakieś inne tego typu latynoskie podstawowe tańce, nauczysz się i prowadzić w tańcu, i fajnie tańczyć, fajnie się poruszać. I dzięki temu Moment, moment i będziesz od razu o wiele bardziej atrakcyjny w oczach kobiet. Więc postąp w ten sposób, a zobaczysz, że no, kobiety uwielbiają tańczyć. W lokalu jest klub, jest muzyka, wszystkie lecą praktycznie od razu na parkiet i tam tańczą. Jeżeli będziesz potrafił tańczyć, kobiety będą to widziały i będziesz z nimi potrafił tańczyć, no to już będziesz naprawdę na wygranej, bo jednak większość mężczyzn nadal nie lubi tańczenia, uciekają, unikają parkietu jak ognia. Więc naucz się tańczyć kilka tygodni, parę miesięcy i naprawdę możesz być w te klocki dobry, niewielkim nakładem czasu, pieniędzy i ta umiejętność pozostanie Ci do końca życia. No i dziesiąta kwestia, to jest towarzystwo. Ludzie, którymi się otaczasz. Jeżeli otaczasz się ludźmi, którzy nie mają ambicji, którzy nie mają celów, którzy są bylejacy, którzy nie mają na przykład jakiegoś elementarnego, dobrego wychowania, którzy są tacy trochę być może gnuśni, prostaccy, albo zależy im tylko na tym, żeby byle do weekendu napruć się jakąś imprezę, może jeszcze jakieś dragi czy coś tego typu, no to specjalnie to nie będzie podnosić tego, jak jesteś postrzegany. Tak samo jak idziesz na przykład do klubu z kolegami, którzy są prostakami i ciągle mówią na lewo i prawo, o kurwa, jakąś dupę bym i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No to niestety, ale momentalnie przez samą asocjację, przez przebywanie z takimi ludźmi będziesz postrzegany też mało fajnie, mało ciekawie, mało atrakcyjnie.
Dzięki za obejrzenie tego filmu mam dla Ciebie bezpłatny prezent. Ale zanim do niego przejdziemy, koniecznie daj mi łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał korzystając z przycisku poniżej i kliknij w dzwoneczek, aby nie przegapić żadnego nowego filmu. Polub mojego fanpage'a na Facebooku, dołącz do naszej grupy o relacjach, a także zacznij mnie obserwować na Instagramie, gdzie też wrzucam dużo wartościowej wiedzy. Jeśli ten film Ci się spodobał, to podziel się nim ze znajomymi. Zapraszam Cię również na moją stronę internetową maciejmoroz.pl, gdzie znajdziesz dużo porad, kursy, konsultacji i szkolenia pod moim okiem. A jeśli chodzi o ten prezent, to w opisie pod tym wideo znajdziesz link, gdzie będziesz mógł pobrać przygotowaną przeze mnie niespodziankę, która stanowi uzupełnienie tego filmu. Kliknij w ten link teraz, aby bezpłatnie pobrać swój prezent. Dzięki raz jeszcze i do następnego!